Moi mili, jak wiecie, od jakiegoś czasu kontaktuje się ze mną Riot Games. Co prawda nie ma mnie jeszcze w programie partnerskim, co byłoby dla mnie mega dużym wyróżnieniem, nie ukrywam, ale jakoś strasznie mi to nie przeszkadza. Niemniej dokładnie 7 grudnia o godzinie 15:21 pewien pracownik Riotu przysłał mi na tamten moment niedostępne opowiadanie o League of Legends. Taki ala fabularny sekrecik. Być może się zastanawiasz, 7 grudnia, mamy styczeń i to jego końcówkę.
Ale hej!
Marvecc, o co chodzi? Dlaczego mówisz o tym teraz? Przede wszystkim dlatego, że 10 grudnia premierę miał Cyberpunk 2077, w którego świecie, nie do końca w grze, ale w świecie się zakochałem. Już zastanawiam się w sumie, w jaki kolejny świat gier wchodzić, gdyż opowiadanie i analizowanie różnych lorowych zawiłości jest czymś, co po prostu uwielbiam robić. Czasem nawet łapię się na tym, że wolę coś poczytać niż pograć w grę. No i jak pojawił się Cyberpunk, to pochłonął mnie bez reszty. Wcześniej przeczytałem Cyberpunka 2020, na którym gra jest oparta. Grałem w grę, chodziłem i wąchałem każdy kąt w grze. Ale to nie było największą przyczyną, dlaczego dopiero teraz chcę wam opowiedzieć o tym, co Riot Games mi podesłało. Bo to, co mi wysłali, to nie jest opowiadanie, mówiąc objętościowo. Bo to, co dostałem od Riotu, iście mnie przeraziło, gdyż oto przede mną ukazała się nowela o Garenie o tytule First Shield. Czekaj, przecież Garen nie ma tarczy. To może tak w kwestii wyjaśnienia samego tytułu, demacjańskie wojska były podzielone, albo bardziej Dauntless Vanguardzi byli podzieleni na jednostki, na oddziały, które nazywały się tarczami, czyli shieldami. Jak również jest to nawiązanie do tego, że Garen jest głównym obrońcą Demacji i taką tarczą. Jest jeszcze trzeci powód takiego tytułu, że de facto Demacja i jej oddziały nie są tarczą dla Demacji samej w sobie. Dobra, idźmy dalej. I dlaczego mnie to przeraziło? Oto zobaczyłem blisko 130 stron bitego tekstu. Jeszcze po angielsku, okej, nie stanowi to dla mnie aż takiego dużego problemu, lecz w moim przypadku akurat czyta się takie angielskie książki nieco dłużej. Wiadomo, nie jest to mój rodzimy język. Do tego jeszcze moje czytanie polegało na analizowaniu co następnego zdania, aby niczego z gargantuicznego opowiadania nie przegapić. I nie, to nie tak, że przeczytałem to opowiadanie, żeby zrobić o nim jeden materiał, jako naczelny ligolegendowy mol książkowy i tak bym je przeczytał. De facto to zrobiłem, tylko z dużym opóźnieniem. Jak już mnie ta nowela wciągnęła, no to bez reszty. Dziękuję Riot, że o mnie myślicie i podsyłacie mi tego typu rzeczy. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o noweli First Shield ze świata League of Legends.
Tak jak mówiłem, jest to świetne opowiadanie. Swoją drogą zaryzykuję stwierdzenie, że jest to jedno z najlepszych fragmentów, fragmentów słowo mi nie pasuje, z wielkich kamlotów lorowych, z jakimi miałem do czynienia. Oczywiście nie chciałbym tutaj robić jakichś wielkich spoilerów czy coś podobnego, a jedynie wrzucić taki ogólny obraz, co tam się wydarzyło, ale no generalnie rzecz biorąc nie da się mówić o lore bez popełniania tejże zbrodni, czyli spoilerowania. Dlatego omawiając to opowiadanie powiem wam mniej więcej, o co chodzi, gdyż świetnie pokazuje to polityczną sytuację Królestwa Demacji. I to jest taki mały zbiór rzeczy do serii o hardkorowym lore, chociaż nie ma tego aż tak dużo, jakby można było się spodziewać. Akcja noweli ma miejsce w Demacji, na początku i na końcu, a w środku są to krainy na wschód od niej. Dzieje się to po niewyjaśnionej do teraz śmierci Jarvana III, po buncie magów w Demacji, na którego czele stoi Sylas, ale przed wydarzeniami z Warriorsów. W tym czasie Jarvan IV ściga Sylasa, a Garen przez swoją ciotkę Tianę Crownguard i jednocześnie wielkiego marszałka zostaje wysłany do sojuszniczego państwa miasta na wschód od Demacji o nazwie Nokmircz. W tym opowiadaniu z postaci bardziej znanych w grze, czy to w League of Legends, czy w Legends of Runeterra, czy w ogóle w lore, występują Garen, który udaje się na tą wyprawę i de facto stoi na jej czele i ma zamiar sprawdzić, co się dzieje ze wschodnim sojusznikiem Demacji. Dalej mamy Citrię, która świeżo dołączyła do oddziału pierwszej tarczy i pokazuje to ją jako już wprawioną wojowniczkę, ale jeszcze nie poniekąd nieustraszoną. Do tego mamy jeszcze wspominaną Tianę, jak również do wyprawy nieco później dołącza Quinn. Dla ciekawskich wspominane są, czy mają znikomy udział jeszcze takie persony jak wspominany Jarvan IV, Lux, Sylas, Kindred i LeBlanc. Generalnie to fabuły regionów, niektórych regionów są nierozwijane. Czy sam sezon 11 ma w sobie lore, ale nie wiem, czy Demacja nie ma jakichś specjalnych względów w Riocie, gdyż fabuła tego regionu jest sukcesywnie rozwijana cały czas. To pewnie nie dlatego, że Demacja jest moim ulubionym regionem, ale chciałbym tak myśleć. Dlaczego Garen z niewielkimi siłami został wysłany do sojusznika Demacji? Przede wszystkim dlatego, że jest to ich sojusznik, a Tiana miała przeczucie, że coś złego dzieje się w tej krainie. Tak Garen wyruszył na wyprawę, większą część drogi przebyli oni na statkach rzeką, aby później podążyć pieszo. Ekspedycja po drodze napotkała dziwną budowlę, dziwną pod kątem kształtu, gdyż ten zdradzał jej przeznaczenie, że została ona wzniesiona również, aby bronić się od zachodu, czyli de facto ze strony Demacji.
Co zasiało niepokój w głowie Garena. Tak pokrótce Garen dotarł do władcy tamtejszego państwa i w ogromnym skrócie okazało się, że tamtejszy demacjański namiestnik, albo może nie tyle namiestnik, myślę, że odpowiedniejszym słowem byłby tutaj ambasador, który swoją drogą był wujkiem Garena, nie był tym, za kogo się podaje. Znaczy, był to kamuflaż tak zwanej bladej kobiety, tak ładniej powiedzmy. Okazało się, że dawny sojusznik Demacji sprzymierzył się z Noxusem i dobrowolnie wpuścił ich wojska w swoje granice. Nieco wcześniej wychwyciła to Quinn, prowadząc zwiad, która biegła na łeb na szyję do Demacjan, aby ich ostrzec przed nadchodzącym zagrożeniem. Doszło do walk, pamiętajmy, że Dauntless Vanguardzi, czyli wojownicy Garena, byli elitarnymi wojownikami demacjańskimi. Mała grupka musiała stanąć do walki z setkami wojowników z Noxusu i lokalną armią. I trochę cała ta fabuła, sam ten moment skojarzył mi się z bitwą pod Termopilami, wiecie, 300 Spartan i tak dalej. Choć koniec jest nieco inny, sama jakby geneza taka w miarę podobna. W sensie Demacjanie bronili się zaciekle. Najpierw przeciw nim zostały wysłane wojska lokalne, które zostały wycięte w pień przez małą grupkę elity demacjańskiej. Później jednak wysyłane przeciw nim były coraz to nowe siły Noxusu i tak powoli 1, 2, 3, 4 Demacjan ginęło w nierównej i niehonorowej walce. Warto zwrócić uwagę też na to, że Wengardzi walczyli prawie cały czas z wypoczętymi siłami, sami nie mając dużo czasu na strawę czy sen. Po jakimś czasie naprzeciw nim rzucono rozwścieczonego bazyliszka, który mocno przetrzebił i spowił chaos w oddziałach gwardii, po których do walki dołączyła elita wojowników z Noxusu. A czego też nie powiedziałem, tak w wielkim skrócie, dlaczego Demacjanie nie uciekali, tylko musieli walczyć z Noxusem. Po pierwsze, musieli oni w miarę utrzymać pozycję, aby gdzieś tam zagrodzić drogę Noxusowi, a po drugie czekali oni na posiłki. I do Demacji miała być wysłana Quinn, aby wrócić z posiłkami, jednak została ona postrzelona z kuszy. No i do Demacji musiał ruszyć Valor. Więc jak się domyślacie, emocje, które targały mną podczas opowiadania, były iście ogromne i rozpaczliwa i jednocześnie nierówna walka Demacjan z Noxusem była bardzo wzruszająca. Tym bardziej, że nie do końca wiedziałem, co się stanie z Quinn, Garenem i Citrią. A Cithria dla mnie aktualnie jest jedną z ważniejszych lorowo postaci. Ponieważ sam Garen został tutaj ranny, jak i prawie zginęła sama Cithria.
Okazało się jednak, że Valor powrócił z posiłkami z Demacji i kilku pozostałych przy życiu Dauntless Vanguardów udało się uratować, w tym oczywiście Garena i Cithrię. Quinn oczywiście doszła do siebie, choć była bliska śmierci. I zatem, jak widzicie, jest to uzupełnienie i jednocześnie wstęp
130-stronicowy wstęp.
do głębszej historii i de facto nie jest to wstęp. Oczywiście całe opowiadanie, cała nowela jest o Demacji, ale jeżeli chodzi o historię, jest to w mojej opinii wstęp do historii i ekspansji Noxusu. Bo Noxus tak de facto odbił się dwa razy od Ionii, bardzo ma chrapkę na Demację, do tego cały czas walczy na swojej granicy z Freljordem, zaczyna wlewać się na tereny opustoszałej Shurimy, choć wrócił Azir do żywych i bardzo może mu się to nie spodobać. I też ma chrapkę na jeden bardzo strategicznie położony region. Czyżby kolejny sezon miałby dotyczyć i być osadzony w historii noksjańskiej ekspansji? To wie, ale brzmi to naprawdę dobrze. Od razu wyprzedzając też wasze pytania w komentarzach, to nie, niestety tej noweli po polsku nie ma. Sam pytałem o to pracownika, który mi to podesłał, no i dostałem odpowiedź, że nie i nie planują, żeby było. Okej, oczywiście nie robię tutaj szczegółowej analizy 130 stron podesłanych przez Riot, gdyż ten film trwałby, nie wiem, 790 godzin, ale na pewno wiedzę z tej noweli będę wykorzystywał w nadchodzących materiałach. No chyba że będziecie bardzo chcieli, będę widział dużo komentarzy, że dobra, Marvecc, zrób taką dogłębną analizę. Jeżeli będę widział też, że po łapkach w górę was ten temat interesuje, to spoko, coś takiego zrobię, postaram się, żeby maksymalnie w pół godziny gdzieś to skompresować. Ale to tylko zależy od was, jeżeli będziecie chcieli, to spoko, coś takiego zrobię. Mam powoli wrażenie, że wchodzimy powoli w nieco inną erę fabuły League of Legends, w inne jej standardy. Jeszcze dobrych kilka lat temu lore i fabuła w grze były bardzo szczątkowe. Mapa dużo prostsza, nie było prawie w ogóle opowiadań, był tylko Journal of Justice. Teraz mamy piękne cinematiki, dostajemy komiksy, przewodnik, grę planszową wzorowaną na demacjańskich Tellstone'ach i na koniec tego dostajemy jeszcze sezon oparty na lore i kolejną poniekąd książkę o dziejach w League of Legends. Czystej ciekawości, jeżeli miałaby wyjść kolejna księga, która miałaby opowiadać jakieś losy danego regionu z League of Legends, jaka kraina twoim zdaniem powinna takie lore dostać? Kochani, to na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Jestem bardzo ciekawy, czy będziecie chcieli usłyszeć taką bardziej szczegółową wersję tej historii, tej noweli. Tymczasem żegnam się z wami, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Cześć!